Hej, cześć, to ja Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z recenzji i unboxingów klocków LEGO. A ten odcinek jest bardzo specjalny, gdyż jest to setny, a zarazem ostatni odcinek czwartego sezonu recenzji, ale jest to setny odcinek samych recenzji. Cóż, jest to dosyć niespodziewana akcja. Cóż, planowałem inny specjal na setny odcinek, bo miałby to recenzja dosyć dużego zestawu, ale no się złożyło, że magazyn wyszedł najnowszy magazyn z LEGO Ninjago, a dokładniej to numer pierwszy na rok 2024, więc powiedziałem sobie, no cóż, są rzeczy ważne i ważniejsze, więc wybrałem akurat ten oto magazyn jako recenzję na sezon, znaczy na odcinek setny. I dobra. Otwórzmy to zatem. A, i nie powiedziałem, jaką mamy tutaj figurkę. Mamy tutaj figurkę Zane'a. Cóż, jest to kolejny ninja oczywiście do naszej kolekcji. Pierwszy był Kai, potem był Lloyd, Arin oraz Sora, więc tylko brakuje Nicola oraz Jaya. Cóż, mamy tutaj też także boosterek z kartami. Kiedyś oczywiście pojawi się kolejny odcinek z unboxingów kart LEGO. No i karta Kryształowego Króla, która jest naprawdę bardzo ładna. To mi się naprawdę... O, ale się błyszczy. No cóż, ładna bardzo i to bardzo. Dobra, otwórzmy sobie zatem resztę. Więc ja. Jak tutaj się też ogólnie prezentuje sam magazyn, to... Aj, ten kwiatek mi przeszkadza lekko. Więc cóż, mamy tutaj pokazane, jak złożyć tą figurkę Zane'a prawdopodobnie. No bardziej tą kuszę, ale no. Dobra, tutaj jakieś tutaj imprezy i ogólnie. U, reklamy najnowszych magazynów serii Lego City. Bardzo fajnie, fajnie. Aj, dobra. Kato, czyli nasz kotek się tutaj się tym bawi. Okej, komiks. O, ale szczury. Komiks, plakacik z Arinem i Sorą. Smok Jaya. Dobra, kontynuacja magazynu. Znaczy komiksu. Kłopoty w świątyni. Wow, ale ten... Wow, ale fajny zestaw, naprawdę. Teraz go tak doceniłem. O, tu jest nawet cesarzowa sama. Czy tam siostra? I don't know. Trochę się zatrzymałem w fabule, ale no, chyba to jest cesarzowa. Dobra, tutaj mamy Mrowie Krain. Okej.
Dobrze, więc tutaj dalej jakieś reszta. I w następnym numerze pierwsza figurka z sezonu drugiego Powstanie Smoków jest to Wilczy Łowca. I mamy też informację na temat nowego magazynu serii LEGO Dreams. I jest to Król Koszmarów z Trójzębem. Na pewno kupię ten magazyn, bo mi się ta figurka naprawdę podoba. Tylko że widzę, że no właśnie, ta peleryna jest z plastiku, ale ujdzie w tłoku. Ujdzie w tłoku, więc nie ma co się bać. A teraz przejdziemy do samej figurki. Dobra, więc... O! Ale się odpakowało. Dobra, więc ja. W sumie nawet nie użyję instrukcji do tego podanej w magazynie, bo po prostu sobie to jakoś złożymy. A, dobra, to idzie tu. Ok, główka Zane'a. Ok, od razu widzę, że w końcu Lego się poprawiło i zrobiło nową główkę Zane'a, a nie ciągle odgrzewało stary nadruk. O tym mówiłem w swoim dosyć popularnym filmie, czyli mojej topce magazynów na tamten rok. I dobra, i kusza, i kusza. Ojejuś, ojejuś. Coś tu Lego zaliczyło spory regres, bo z reguły dają nam te takie strzelające kusze, a tutaj? Tutaj taka sama zwykła kusza? Trochę, trochę słabo. <laughs> Bo spodziewałem się, że to będzie taka strzelająca, jakaś tak fajnie skonstruowana. A tu widzę, że to jest taka zwykła. Ok, te elementy są dosyć ciekawe. Tutaj to można jakoś wykorzystać ciekawie. Dobra, katany, katany, katany. Już sobie tutaj to wkładam. Tylko że właśnie, jeszcze będzie, że <laughs> jakoś źle to ułożyłem, bo jakoś użyłem nie tej wersji. Dobra. Ok, mamy złożoną minifigurkę, tylko na bank to mi jakoś odpadnie. Nie ma szans, nie ma szans, że to nie odpadnie. I cóż, figurka prezentuje się tak. Na pewno na plus wypada nadruk na torsie. No, w sumie nadruki na torsie są zawsze fajnie. Cóż, na minus to podam od razu, że to jest brońka, bo spodziewałem się, że to będzie taka strzelająca, a tu jest taka złożona z kilku klocków. No, większość niby powie, że fajnie, że fajnie, że w końcu jakaś normalna itp., ale trochę jest ona <laughs> zbyt duża. Więc to w sumie bardziej przypomina kuszę. Chyba to nawet jest kusza. O ile sprawdzę. Nie, długi łuk. To się nazywa długi łuk. Chociaż to w sumie bardziej się nadaje na kuszę. Cóż, główka, jak wspominałem, jest bardzo dobrze wykonana. W końcu jest to jakiś nowy odlew, a nie powtarzanie tego samego od kilku lat.
O dwóch katanach nie ma co się rozwodzić, bo każdy je widział, każdy je zna, każdy je lubi, bądź nienawidzi. A figurka prezentuje się tak. Cóż, ode mnie wleci ocenka takie mocne 8 na 10. W dużej mierze odbiera to ta kusza, ten łuk, no łuk nazywajmy rzecz po imieniu. Ale mimo wszystko figurka naprawdę fajna i liczę na to, że w następnych magazynach pokaże się więcej figurek z tego głównego nurtu ninja, żeby móc skompletować wszystkie. Bo jestem jak najbardziej za, jako osoba, która no niestety z powodu tego, jak idą obecnie magazyny, zamiast kupić zestaw, woli po prostu poczekać na figurkę w magazynie. Ale mimo wszystko naprawdę bardzo dobry magazyn, karta też fajna. I cóż, ode mnie to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i elo, cześć i siemanko.